A najgłębszym miejscem dachówki betonowej płaskiej jest zamek. Cześć. Dziś porozmawiamy o dachówkach płaskich, a w zasadzie o ich zamkach i o tym, czy lepiej układać je na wprost czy na mijankę. Czy zamek w zamek, czy jednak żeby zamki się na połaci mijały. Żebyśmy to mogli sobie rozwiązać czy zrozumieć, to najpierw musimy przyjrzeć się dachówkom profilowanym. Ale zanim się przyjrzymy dachówkom profilowanym, to chciałbym, żebyśmy się wybrali nad wirtualną rzekę. No to wyobraźmy sobie, że jesteśmy nad rzeką, ale nie lecimy balonem nad krainą Biebrzy z niezwykle urokliwymi meandrami. Jesteśmy na nizinnym, zmeliorowanym odcinku prostej rzeki z uregulowanymi brzegami. Kanał. Stajemy nad tym kanałem i proszę, przypomnijmy sobie, gdzie w nurcie takiej prostej rzeki woda płynie najszybciej, a gdzie najwolniej. Najszybciej płynie oczywiście w środku nurtu, po środku rzeki. Im bliżej brzegu, tym prędkość nurtu, prędkość wody spada. Aż w końcu przy brzegu mamy wrażenie, że wręcz prędkość wynosi 0. Dlaczego tak się dzieje? Zjawisko tarcia wody o nierówności dna całkowicie wyjaśnia sprawę. Rzeczywiście przy brzegach i przy dnie prędkość wody jest niewielka czy wręcz mała, no bo tam mamy to tarcie i spowalnianie nurtu. Zatem jeżeli my trochę wyżej w rzece damy trochę więcej wody, to na skutek tego tarcia przy brzegach przy dnie poziom wody podniesie się. Teraz możemy przejść do dachówek profilowanych. Otóż w dachówkach profilowanych mamy taką sytuację, że profil tworzy, oczywiście w cudzysłowie, w pewnym sensie, taką rzekę na dachu. Woda płynie dnem profilu.
Szczyty czy grzbiety są wyżej niż dno profilu. Ten fragment ma swoją pojemność. A teraz przyjrzyjmy się zamkom. Zamek jest wyżej niż dno profilu, więc znów mamy tutaj pewną pojemność, pewną objętość, którą woda płynie po dachu. To jest dachówka betonowa. A jak jest w dachówkach profilowanych ceramicznych? To przyjrzyjmy się dachówce ceramicznej profilowanej esówce, tak zwanej holenderce. Zamek jest wyżej niż dno profilu. Wyraźnie widać, że dachówka ma swoją pojemność, którą odprowadza wodę z dachu. To teraz dachówka ceramiczna zakładkowa, tak zwana holenderka płaska. Zwracam uwagę, że i tutaj zamki są wyżej niż dno dachówki. Zamek jest wyraźnie wyżej niż dno dachówki. Więc tu też w dachówce powstaje pewna pojemność, dzięki której woda jest odprowadzana z dachu. To powoli zmierzamy w stronę dachówek płaskich. W ceramice są takie modele, które nazywają się dachówki suwakowe. Pokażę, jak wygląda profil. Otóż profil wygląda tak. Jest delikatnie zagłębiony. I tutaj bardzo dobrze widać właśnie, że ten zagłębiony profil tworzy pewnego rodzaju pojemność w dachówce, dzięki której woda odprowadzana jest poza dach. Teraz możemy wejść do świata dachówek płaskich. Dachówki płaskie występują zarówno w betonie, jak i w ceramice. Najpierw pokażę beton. Dachówka betonowa płaska wygląda tak, że zamek ma tylko z boku, a najgłębszym miejscem dachówki betonowej płaskiej jest zamek. To teraz przyjrzyjmy się dachówce ceramicznej płaskiej.
Dachówki ceramiczne płaskie mają zamek boczny, ale mają też zamek górny. Najgłębszym miejscem dachówki ceramicznej płaskiej również jest zamek. W dachówkach profilowanych, czy to betonowych, czy ceramicznych, woda z zamków, bo przecież w zamkach też pojawia się woda, kierowana jest do dna profilu, tam, gdzie spływać w dół może bezpiecznie. Na przykład w dachówkach profilowanych betonowych woda z zamka wypływa na profil. Wypływa w tym miejscu i rozpływa się na prawo i lewo, wpływając do dna profilu i bezpiecznie może być odprowadzana w dół. W dachówkach ceramicznych profilowanych woda z zamków specjalnymi rowkami, u różnych producentów wygląda to inaczej, odprowadzana jest na dno profilu, aby w dół spływała bezpiecznie. Ciekawym przykładem jest pokazana wcześniej dachówka suwakowa. Jest to przykład, gdzie zamek jest w zamek i woda, która płynie zamkiem, zwracam uwagę, że na dole też jest odprowadzana w bok, żeby wpłynęła do profilu dachówki tej, która jest poniżej i obok, żeby w dół płynęła bezpiecznie. A jak to wygląda w dachówkach betonowych czy ceramicznych płaskich? Najgłębszym miejscem w dachówkach płaskich, czy to betonowych, czy ceramicznych, jest zamek. Tegalit. Najgłębsze miejsce zamek. Woda wyprowadzana jest na wprost. Turmalin. Najgłębsze miejsce zamek. Woda wyprowadzana jest na wprost. HP10. Najgłębsze miejsce zamek. Woda wyprowadzana jest na wprost.
Malutka dachówka Bonvoise. Najgłębsze miejsce zamek. Woda wyprowadzana jest na wprost. Z zamka w zamek, z zamka w zamek, z zamka w zamek. Za jakiś czas wodę masz pod spodem. Dachówki płaskie, betonowe czy ceramiczne, układaj na mijankę. Niech woda z zamka wylewa się na dachówkę, a nie kumuluje w zamkach. Po prostu będzie bezpieczniej. Jest jednak ale. To w tym miejscu, zanim jeszcze rozwinę to ale, to zwracam uwagę, że bardzo wiele zależy od kąta nachylenia dachu. No zrozumiałe jest, że im ostrzejszy dach, tym bezpieczniejszy, tym woda szybciej, łatwiej będzie z niego spływać i nie będzie wchodziła w różne zakamarki. Różne dachówki mają dla siebie wyznaczone różne te minimalne kąty, powyżej których można je kłaść. Ale to, co teraz powiedziałem, to taka jest dygresja naturalna jakby, ale trochę na marginesie. Ale przecież jeżeli warstwę wstępnego krycia wykonamy w sposób szczelny i trwały i będzie to papa termozgrzewalna na deskach, to w sumie pokrycia zasadniczego nie potrzebujemy. Przecież dach spełnia swoją podstawową funkcję i jest szczelny, nawet trwały. No to w takiej sytuacji my możemy na dachu położyć płaską dachówkę ułożoną na wprost, wyjąć co dziesiątą dachówkę, włożyć w to miejsce doniczkę z kwiatami i dach jako całość będzie szczelny. Więc w przypadku warstwy wstępnego krycia w postaci papy termozgrzewalnej na deskach w zasadzie można by pomyśleć, że dachówkę płaską możemy układać na wprost. No ale konsekwencja jest taka, że wtedy ten przeciek, który się pojawi pod dachówkami, a może się pojawić, no będzie zawilgacał na przykład łaty, kontrłaty i trwałość zaczyna nam spadać.
Można jeszcze się zastanawiać, a co z tą wodą, która się znajdzie pod dachówką, a na papie przecież. No można sobie z tym dać radę, bo okap można wykonać w taki sposób, że w ogóle nie będziesz widział, że tamtędy płynie jakakolwiek ilość wody i tyle. Ale to już jest temat na zupełnie oddzielny, dosyć szeroki materiał. No to chyba na ten moment tyle. No to o dachówkach płaskich i sposobie układania na wprost i na mijankę wiesz już więcej. Podejmuj decyzję świadomie. Do zobaczenia następnym razem.